Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przyszła pora, żebym zrobiła zupę pieczarkową, taką e, najbardziej prostą, banalną. Jak tutaj widzicie, to są wszystkie składniki, które są e, potrzebne, czyli ziemniaki, pieczarki, e, marchewka, żeby był po prostu ładniejszy kolor zupy. E, mogłaby być jeszcze cebulka na przykład, ale ja dzisiaj chcę bez cebuli. No i są dwie kostki rosołowe, znaczy jedna jest rosołowa, a druga jest warzywna. I właściwie, no co tam jeszcze będzie potrzeba? Garnek, woda, coś do pomieszania w garnku, no i ewentualnie przyprawy, jeżeli e, ktoś by chciał. No ja zobaczę, jak będą te kostki rosołowe smakować i nie wiem, czy dołożę jeszcze jakąś sól, czy nie. Prawdopodobnie nie. No i dołożę prawdopodobnie czarnego pieprzu, bo ogólnie lubimy czarny pieprz w zupach. Dobra, to idziemy. Ok, wstawiłam wodę, żeby się zagotowała i od razu wrzucam te kostki rosołowe. Teraz muszę obrać ziemniaki plus marchewkę. Warzywa obrane, umyte i teraz będę ścierała na tarce. Aha, nie powiedziałam Wam, dlaczego akurat będę ścierała na tarce. Chodzi o to, że dzięki temu będą się mm, po prostu warzywa krócej gotowały. To będzie taka zupa ni to normalna, ni to krem, no bo jednak to będą cieniutkie wiórki. Pieczarki też tak zetrę. W ten sposób zupa się szybciej gotuje. To jest pierwsze. Po drugie, moim zdaniem po prostu jest taka, no mi bardziej smakuje akurat, jeżeli chodzi o pieczarkową. Ziemniaki mam obrane, wrzucam do garnka. Jak widzicie, jest ich bardzo dużo, ale ja chcę, żeby ta zupa była gęsta. Aha, jak robicie, to tą wodziochę też, która została. I musicie dosyć często mieszać tą zupę, z tego względu, że tutaj jest w tym skrobia, żeby się one nie przypaliły, żeby nie przywarły do dna. I teraz obrałam, znaczy ten, już to starłam, to teraz pora na marchewkę. Teraz wrzucam marchewkę. I czekam, aż się woda tutaj zagotuje. Jak się woda zagotuje, znaczy w międzyczasie będę jeszcze ścierała pieczarki. Jak zetrę pieczarki, też je dorzucę. Jak woda się zagotuje, to dosłownie wystarczy kilka minut, no nie wiem, cztery pięć minut i zupa będzie gotowa. Dosłownie.
Jeszcze nie wrzuciłam pieczarek, ale zobaczcie, już w tej chwili, jaka ona zrobiła się gęsta. To mój piesio hałasuje. Jaka ona zrobiła się gęsta przez to, że kartofle zostały starte. Skrobia wyszła i sama z siebie zgęstniła zupę. To teraz wrzucam pieczarki. Można by było dać tutaj na rosole to zrobić, czy na jakimś wywarze innym. Można by było warzywny po prostu taki wywar też samemu zrobić, oczywiście. Ale mi chodziło o to, żeby Wam pokazać najprostszą wersję, jaką się da, zupy, która jest no, zupą grzybową, pieczarkową, jak chcecie. Zobaczcie, jakie to wyszło gęste. To jest bardzo gęste. I teraz w tej chwili ja dosłownie poczekam ze trzy minuty, jak to będzie się bąblowało, w międzyczasie będę gotować. To jest jedyny minus gotowania tej zupy w ten sposób, że trzeba pilnować i jednak mieszać, żeby się nie przypaliła. Ale mówię Wam, jak na zupę, przez to, że ona jest taka bardzo gęsta, ja prawdopodobnie jeszcze troszeczkę wody jakiejś doleję, bo aż ciut przygęsta wyszła. Przez to, że jest taka gęsta, jest bardzo treściwa, bardzo sycąca i jak widzicie, bardzo szybko się ją robi. Ja ją, żeby Wam nie skłamać, zaraz popatrzę. Ja w tej chwili nagrywam piętnaście minut. Czyli dodajmy jeszcze do tego dwie trzy minuty, no już dwie minuty, no to wyjdzie Wam w ciągu, nawet niech będzie dobra, macie mniejsze umiejętności, w ciągu dwudziestu minut zupa do jedzenia. W czajniku sobie gotuję wodę, żeby dolać ją tutaj, żeby jak najmniej gotować tutaj w tej, nie czekać aż tutaj się zagotuje, ale smakowała w międzyczasie, doprawię odrobinę czarnym pieprzem. Jedynie tego mi brakuje. Woda się zagotuje, dorzucę tu i praktycznie już mam zupę zrobioną. I moja zupa pieczarkowa już gotowa. Przyozdobiłam kleksem śmietany, może być też jogurt, co tam chcecie. I na bieżąco będę tak wlewała do miseczek i wtedy dopiero dawała śmietanę. Tak mi wizualnie bardziej pasuje, ale można dodać to już od razu śmietanę czy tam jogurt od razu do zupy. W każdym razie mi już ślinka leci. Może efektownie to nie wygląda, ale jest bardzo smaczne. Znowu mój piesio hałasuje. Smacznego!